Więc to nie wzięło się z tego, że gra jakiś rzuciła kośćmi, nie tak jak ja chciałem, żeby rzuciła. To wzięło się z tego, że nie zareagowałem odpowiednio. Okej. Kurwa, jeszcze, jeszcze większą depresję zaserwowałem Bruno. Okej. Hmm. No nic nie skrawcę. Okej. Dobra. To już można od razu noc włączać. Sprawdźmy jeszcze Sniper Junction, może nie, ale Military Outpost, gdzie nie byliśmy. Albo wróć, wrócę do dziadków. Lots of material. Patrzcie, zmieniło się. Lots of material, some parts, tylko tyle zostało. <laughs> Ups. <laughs> Okej. No nie udało się zmienić. Okej. O, o. Dobra, mówią do mnie, więc <laughs> nie jest tak najgorzej. Okej. Dobry staw do wymiany. Nie pomyliłem się w sumie. <clears throat> Co macie ciekawego wy? Jedzonko i broń, oczywiście. Przyjmę. <clears throat> Aha, nie, no to samo wziąłem. <laughs> Nie da rady puszki za puszkę. Like za like. Nope, okej. To tak wygląda baza wojskowa. Myślałem, że będą tutaj jakieś takie grubsze akcje, ale zaraz sami je uszyjemy. Albo zginiemy, próbując. Materiały wszędzie tylko są ok. Ciekawe, czy się da wejść. Co się stanie wtedy? Oho. Oho. No fest. Ba. Ha, nie strzela do mnie. <laughs> Okej. Give me all your weapons. <laughs> Gdybym to ja bym miał jakieś. Okej. Na razie. <laughs> Chłopaki. <laughs> Dobra, sprawdzimy jeszcze tę starszą parkę. Zobaczymy, jak potoczyły się ich losy. Czy będzie wow, czy będzie mech. Nie? Było. Okej. Dobra, zjedz sobie tylko coś, prześpij się i idziemy do staruszków.
Mm. Mm. Okej, paliwko. Wszystkie książki spaliłem, jakie miałem. Bo ta temperatura to jest, wiesz, jak już przestaniesz się o coś martwić, bo stwierdzisz, że jesteś kozak, że już tyle przetrwałeś, to <laughs> zaczną się cyry z temperaturą i paliwkiem. Więc zawsze czegoś jest niedobór. Generalnie masz wjebane. Okej, idziemy zobaczyć, co tam z naszymi dziadkami. Tylko idź się wyspać, idź spać najpierw. Okej. <laughs> Okay. Skończyliśmy. <laughs> Może to dlatego, że... Może to dlatego, że żeśmy zlurkowali, zescavengowali wszystkie możliwe miejscówki. <laughs> Ale grubo było. Ta muzyka jest w ogóle teraz taka depresant, że powinniśmy w Dead Rising trzy zagrać. <laughs> Ja. Ja teraz tak siedzę i rozmyślam. No, fajne, fajne demo w ogóle. Graliśmy od dwudziestej drugiej trzydzieści. Dwie godziny. Nieźle jak na demo. Trzy godziny, dwie i pół. <laughs> No to jest tylko demo, cały calak ma być później. Widzę, że wam się podobało równie bardzo jak mi. Znaczy się mi się podobało. To fajna rzecz jest taka właśnie do pokazania tak naprawdę, bo to jest tak zacnie, zacnie klimatycznie. Ciekawe, czy na premierę <laughs> będziemy żyli tak samo, czy jeszcze zagramy.